Olá, alunos de português! Cześć, witam Was serdecznie na kolejnej lekcji z języka portugalskiego. Dziś przed nami bardzo ważny temat, ponieważ będziemy mówić o liczbach. Jeśli uczysz się języka, to wiesz, że z tymi liczbami to czasami, a nawet często jest ciężko. Ja jako nauczyciel lubię pomęczyć moich uczniów, aby podczas wyjazdu nie pomylili na przykład cinco z quinze czy quinze com cinquenta. Dlatego ten i kolejny filmik dedykuję moim uczniom. A u Ciebie, jak to jest z tymi liczbami? Daj koniecznie znać w komentarzu. A tymczasem zaczynamy. Em português, w języku portugalskim liczby to os números. Zaczynamy liczyć, contar, od zera. Zero, um, uma, dois, duas, três, quatro, cinco. Uma vez mais. Zero, um, uma, dois, duas, três, quatro, cinco. Pierwsza piątka ma dwie liczby, na których warto się skupić. Jest to liczba jeden i dwa. Aby nie popełniać błędów związanych z rodzajem rzeczownika, musimy uważać. Mamy tutaj um, uma, dois, duas. Jeżeli rzeczownik jest rodzaju męskiego, użyjemy um, czyli na przykład um rapaz, jeden chłopiec, lub w zdaniu um café, por favor, jedną kawę poproszę. Jeżeli rzeczownik jest rodzaju żeńskiego, użyjemy uma, na przykład uma rapariga, jedna dziewczynka. Gdy chcemy użyć w zdaniu, mamy na przykład tenho uma cadela, mam jedną suczkę. Liczba dwa jest podobna do liczby jeden. Mamy dois, duas. Jeżeli rzeczownik jest rodzaju męskiego, użyjemy dois rapazes lub dois cafés, por favor. W rodzaju żeńskim użyjemy duas raparigas, dwie dziewczynki, i w zdaniu powiemy tenho duas cadelas. Druga piątka jest zdecydowanie dużo łatwiejsza i szybko się można jej nauczyć. Mamy seis, sete, oito, nove, dez, outra vez, seis, sete, oito, nove, dez.
Spróbujmy tych liczb użyć w kontekście.
Qual é o teu número de telemóvel?
O meu número de telemóvel é seis nove um, dois quatro oito, três cinco sete. Estou a morar em Portugal, mas uso o número de telemóvel da Polônia. O indicativo da Polônia é zero zero quatro oito. Qual é o indicativo de Portugal?
O indicativo de Portugal é o zero zero três cinco um. Se quiseres saber o de Espanha é o zero zero trinta e quatro. E o da Itália é o zero zero trinta e nove. Se quiseres ligar para a Inglaterra, ou para o Reino Unido neste caso, é o zero zero quarenta e quatro.
Idziemy dalej. Odwiedzimy rynek na Maderze i zrobimy zakupy. Onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. W te upalne dni chętnie podjadamy owoce. As minhas frutas favoritas são cerejas, bananas, melancia i laranjas. Często musimy podpytać o cenę, na przykład za kilogram. Do tego możemy użyć pytania, ile kosztuje kilogram, na przykład czereśni. Quanto custa um quilo de cerejas? Idziemy do ćwiczenia. Patrząc na ceny, możemy użyć przymiotników takich jak caro czy barato. Caro jako drogi, barato jako tani. Bom dia, quanto custa um quilo de cerejas?
Bom dia, menina. Um quilo de cerejas custa dezoito zloty.
Ui, é muito caro. E quanto custa um quilo de bananas?
Um quilo de bananas da Madeira custa onze zlotys.
E quanto custa um quilo de melancia?
Oh menina, esta melancia é muito boa, tenho vendido muitas, é muito saborosa. Custa quinze zloty o quilo.
E quanto custa um quilo de laranjas?
Estas laranjas são do Algarve, são muito saborosas. Todos os dias eu uso para fazer sumo. Custam dezassete zlotys o quilo.
Tá bem, então por favor, um quilo de bananas, uma melancia i quatro laranjas. Ostatnia grupa liczb na dzisiaj.
vinte, trinta, quarenta, cinquenta, sessenta, setenta, oitenta, noventa, cem.
Vinte, trinta, quarenta, cinquenta, sessenta, setenta, oitenta, noventa, cem.
Idziemy do ćwiczenia, wybierzemy się na zakupy. Vamos às compras. Aby zapytać się o cenę danego ubrania, potrzebujemy czasownik kosztować, custar. Czasownik custar odmienia się w liczbie pojedynczej custa i w liczbie mnogiej custam. Dlaczego? Mamy rzeczowniki, które występują w liczbie pojedynczej, takie jak u vestido, sukienka, a saia, spódniczka i u chapéu jako kapelusz. Dlatego pytanie będzie brzmiało: quanto custa o vestido? Quanto custa a saia? Quanto custa o chapéu? Natomiast rzeczowniki takie jak klapki, os chinelos i spodnie, as calças występują w liczbie mnogiej. Dlatego pytanie będzie brzmiało: quanto custam os chinelos i quanto custam as calças? Os preços, ceny. Os chinelos custam vinte e dois euros. O vestido custa setenta e sete euros. As calças custam trinta euros. A saia custa cinquenta e cinco euros. O chapéu custa quarenta e três euros. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że liczby opanowane na pięć plus. Oczywiście zapraszam Was do subskrypcji kanału i do regularnej nauki, bo systematyczność to podstawa numeru um. A tymczasem pozdrawiam Was serdecznie z przepięknej i upalnej Portugalii. Muito obrigada!